Mistrzostwach Świata Juniorów w konkursach drużynowych zdobywał srebrny i złoty medal. Wczoraj czterdziesta trzecia lokata Norwega, a więc nie było pierwszych punktów.
Oj, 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 oj.
O! Teraz miał szansę, bo wylądował dość daleko, ale niestety upadek.
К сожалению, падение у нас случилось у Фредрика Виллумстада.
Tak, no, miejmy nadzieję, że nic się poważnego nie stało, bo, bo widać było, że starał się tam asekurować, wstaje o własnych siłach, no ale <laughs> niezależnie od tego, to
No, chyba nie. No.
Аплодисменты зрителей!
na noty mu to nie pomoże.
Nie.
Спортсмен поднялся.
Przewrócił się przed strefą bezpieczeństwa. Popatrzmy jeszcze raz.
Chyba błąd techniczny.
Chyba tak, ale mówimy o dobrze przygotowanej skoczni, ale ten śnieg cały czas sypiący
No tak,
Все
sprawia, że zeskok
teraz trochę
хорошо, дорогие друзья,
robi się coraz bardziej
miękki.
могут самостоятельно ходить.
miękki. I, i przyzwyczajeni do takiego twardszego trochę zeskoku zawodnicy zapewne
И знаете, что первое, чему учат летающих лыжников, когда они приходят, все-таки правильно падать. Да, занесло на
popełnić. Nie no.
No, zakantowała mu nartę.
приземление уже.
Tak, tak. Działała i to już nie było tutaj co zbierać za bardzo. Poza tą nartą oczywiście, która się wygięła.
Tak. Ale odległość była dobra, sto osiemnaście metrów.
Tak, tak.
Trzecia, trzecia odległość konkursu kwalifikacyjnego dzisiaj. No tyle, że noty dziesięć, dziesięć i pół.